Cała sala zamilkła. To nie był zwykły komentarz polityczny, to była bomba dyplomatyczna. 8 września, w zamkniętym gronie, premier Węgier Viktor Orbán wypowiedział słowa, które odbiły się echem od Brukseli po Waszyngton. Ukraina zostanie podzielona na trzy części. Według Orbana, przyszłe negocjacje o bezpieczeństwie mają doprowadzić do formalnego wyznaczenia stref. Rosyjskiej, zdemilitaryzowanej i zachodniej. Nikt nie spodziewał się takiego scenariusza, a jednak, jak twierdzi Orbán, to już się dzieje. Europa, według niego, w milczeniu uznała istnienie rosyjskiej strefy wpływów. A teraz toczy się dyskusja, gdzie wyznaczyć linie demarkacyjne. Czy rzeczywiście Ukraina stoi u progu podziału? Czy Zachód, zmęczony wojną, gotów jest zaakceptować rosyjskie warunki? I co na to Kijów, co na to prezydent Zełenski? Żeby naprawdę zrozumieć, dlaczego słowa Orbana wstrząsnęły Europą, musimy cofnąć się o kilka dekad. Ukraina w państwo o strategicznym położeniu, ogromnych zasobach naturalnych i wyjątkowej roli geopolitycznej, od zawsze była areną rywalizacji. Dla Rosji to bliska zagranica, część dawnego imperium, przestrzeń, której Kreml nigdy nie chciał wypuścić ze swoich wpływów. Dla Zachodu bufor, który chronił Europę Środkową przed rosyjskim naciskiem. Przed wojną równowaga była krucha, ale istniała. Od czasu odzyskania niepodległości w 1991 roku Ukraina balansowała pomiędzy Wschodem a Zachodem. Jedne rządy stawiały na Moskwę, inne na Brukselę i Waszyngton. Ale fundament pozostawał taki sam: Ukraina jako państwo buforowe. Zachód miał tu swoje wpływy gospodarcze, Rosja miała swoje sieci polityczne i kulturowe. Można było się spierać o gaz, o język, o wybory, ale nikt nie kwestionował, że kraj ten jest podzielony mniej więcej pół na pół. Orbán przypomniał, że wtedy, paradoksalnie, wszyscy czuli się bezpiecznie. Zachód miał swoją część wpływów, Rosja swoją. Równowaga była delikatna, lecz przewidywalna. Ale rok 2014 wszystko zmienił. Aneksja Krymu była pierwszym ciosem w status quo. Świat zobaczył, że Moskwa gotowa jest przesuwać granice siłą. Potem przyszła wojna w Donbasie, zamrożony konflikt, który na lata stał się krwawiącą raną Ukrainy. I wreszcie 24 lutego 2022 roku pełnoskalowa inwazja. Rosja chciała błyskawicznie zdobyć Kijów, obalić rząd i ustanowić marionetkowe władze.
Ale plan się nie udał. Ukraina stawiła opór, a Zachód, szczególnie Polska i kraje bałtyckie, rzucił się na pomoc. Od tego momentu równowaga sprzed wojny przestała istnieć. Nie było już mowy o pół na pół. Była otwarta wojna, były masowe dostawy broni z Zachodu, były sankcje wobec Moskwy. I tu pojawia się argument Orbana. Według niego Europa, nawet jeśli głośno tego nie przyznaje, już teraz zaakceptowała istnienie strefy rosyjskiej. Dlaczego? Bo Krym nie wrócił do Ukrainy i nikt nie ma realnego planu, jak to zrobić. Bo Donbas w dużej mierze kontrolowany jest przez Rosję. Bo wschodnie regiony zamieniają się w szachownicę okupacji i walk, a linia frontu przesuwa się, ale nie znika. Orbán mówi, dyskusja nie toczy się o to, czy Rosja tam pozostanie, ale o to, jak daleko sięgnie. Zachód natomiast przedstawia sprawę inaczej. Oficjalnie mówi o gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy. Ale Orbán interpretuje to inaczej. Gwarancje bezpieczeństwa? To w praktyce nowy podział terytorium. Jedna część pozostanie pod kontrolą Rosji. Druga stanie się pasem zdemilitaryzowanym, rodzajem strefy buforowej. Trzecia będzie zachodnią Ukrainą, ściśle powiązaną z Europą. Innymi słowy, Ukraina jako jedno państwo miałaby przestać istnieć. Trzeba jednak spojrzeć szerzej. Orbán nie mówi w próżni. Europa jest zmęczona wojną. 2 lata ogromnych wydatków, kryzys energetyczny, inflacja, to wszystko sprawia, że poparcie społeczne dla dalszego wspierania Ukrainy słabnie. Z drugiej strony Stany Zjednoczone, główny sponsor Kijowa, coraz bardziej skupiają się na Azji i rywalizacji z Chinami. Dla Białego Domu Ukraina to ważny, ale jednak drugorzędny front. A Unia Europejska? Orbán twierdzi, że bez Ameryki jest kulawą kaczką, niezdolną do prowadzenia samodzielnej polityki obronnej. To, według niego, fundament obecnego kryzysu. I tu dochodzimy do sedna. Orbán sugeruje, że jeśli Europa chce pokoju, powinna rozmawiać nie z Waszyngtonem, ale z Moskwą. To stwierdzenie, które brzmi jak zdrada dla Kijowa, ale dla niektórych polityków Zachodu, zmęczonych wojną, może być brutalnym realizmem.
Na tym tle słowa premiera Węgier brzmią jak ostrzeżenie, ale też jak prowokacja. Czy rzeczywiście negocjacje prowadzą w stronę podziału Ukrainy? Czy Zachód faktycznie przygotowuje grunt pod taki kompromis? A jeśli tak, co to oznacza dla Polski, dla regionu, dla całej Europy? I w tym miejscu zaczyna się prawdziwy dramat polityczny, który omawiamy w dalszej części. Reakcje Kijowa, Zełenskiego i międzynarodowej sceny. Orbán w swoim wystąpieniu nie zostawił złudzeń. Jego wizja to mapa podzielonej Ukrainy. Strefa rosyjska, już faktycznie istniejąca. Strefa zdemilitaryzowana, pas ziemi niczyjej, oddzielający Rosję od reszty kraju. Strefa zachodnia z Kijowem, Lwowem i resztą regionów bliższych Europy. Nie pytajcie, czy ta strefa powstanie, ona powstaje, mówił premier Węgier. Ale to nie wszystko. Orbán zasugerował, że rozmowy o bezpieczeństwie Europy nie powinny odbywać się w Waszyngtonie, tylko w Moskwie. Dla jednych to herezja, dla innych trzeźwa diagnoza. Jakie są argumenty? Ekonomiczne, sankcje, które miały zrujnować Rosję, coraz bardziej uderzają w europejskie społeczeństwa. Inflacja, droższe paliwa, rosnące rachunki. Historyczne, Ukraina jako bufor. Orbán twierdzi, że to, co istniało przez dekady, podzielony wpływ, teraz wraca w nowej formie. Strategiczne, USA są coraz bardziej zaangażowane w Azji, rywalizacja z Chinami staje się priorytetem. Czy Europa może w nieskończoność liczyć na Amerykę? Orbán mówi to głośno, co inni myślą po cichu. Unia Europejska jest zależna militarnie od USA i nie potrafi wypracować własnej polityki bezpieczeństwa. Jak zareagował Kijów? Prezydent Wołodymyr Zełenski nie krył oburzenia. W wywiadzie dla amerykańskich mediów powiedział: energia to broń Putina. Europa musi go powstrzymać, a nie nagradzać. Wzywał do dalszych sankcji, większej presji, nowych pakietów wsparcia z Ramstein. Atmosfera staje się coraz gęstsza. Wyobraźcie sobie salę negocjacyjną. Przy stole siedzą delegacje. Orbán spokojny, mówi o realizmie. Po drugiej stronie Zełenski, podniesiony głos, argument o suwerenności, o ofiarach, o krwi. W tle cisza zachodnich dyplomatów. Jedni notują, inni patrzą w bok. Kto naprawdę poprze Ukrainę, a kto zaczyna szukać dróg kompromisu z Moskwą? To wystąpienie Orbana wywołało lawinę reakcji. Ukraińskie MSZ potępiło jego słowa jako kapitulację wobec agresora.
W Brukseli oficjalnie milczenie, ale nieoficjalnie słychać, że coraz więcej państw ma dość wojny, która pochłania miliardy. W Moskwie zadowolenie. Każde słowo, które sugeruje podział Ukrainy, to dla Putina zwycięstwo propagandowe. A co to oznacza dla Polski? Nasze granice, nasza przyszłość są bezpośrednio związane z losem Ukrainy. Podział tego państwa oznaczałby zupełnie nową mapę bezpieczeństwa w regionie. Polska stałaby się pierwszą linią kontaktu z Rosją, bez bufora, bez dystansu. Dlatego to, co powiedział Orbán, to nie tylko teoria. To realne wyzwanie strategiczne. Bo jeśli Ukraina zostanie podzielona, zmieni się cały układ sił w Europie. I tu pada najważniejsze zdanie. Polska nie odda swojej suwerenności. Polska pozostaje w Europie, ale na własnych warunkach. To starcie się nie skończyło. Wręcz przeciwnie, dopiero się zaczyna. Jeśli dziś Orbán mówi o podziale Ukrainy, to jutro ktoś inny może mówić o nowym układzie granic w Europie Środkowo-Wschodniej. A pytanie, które pozostaje, brzmi: kto wtedy stanie po naszej stronie?